Witajcie, moi drodzy widzowie. W dzisiejszym materiale recenzja zestawu LEGO Creator trzy jeden zero siedem jeden Dron Badawczy. Oczywiście, jak to przystało na serię LEGO Creator, mam tutaj trzy zestawy w jednym, tak więc wszystkie trzy postaram Wam się pokazać. Ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. Pierwszą z wszystkich trzech kombinacji jest tutaj oczywiście sam dron. No i on prezentuje się w ten sposób. Mam tutaj dwie dokładnie takie same odnóża, które są jeszcze tutaj tak łapane, dzięki czemu nasz dron może coś łapać, co jest fajne. No i może również iść do góry oraz na dół. Sam dron został ciekawie zbudowany, mam tutaj dużo białych oraz pomarańczowych elementów. Fajna przednia przyciemniana szybka w ciekawym kształcie. Mam tutaj również jeden, jedną taką dźwignię, jakąś tutaj kamerę. No i niestety to nam się nie rusza w żaden sposób, ale mamy tutaj śmigiełka. No i sam dron wygląda naprawdę ciekawie, mi się podoba, tak więc przejdźmy sobie teraz do drugiej konstrukcji. A tak prezentuje się druga konstrukcja, jest to taka motorówka. Tutaj widzimy niebieską lampeczkę, która wtedy robiła za kamerę. Dosyć fajna łódeczka, tutaj troszeczkę dziury ma, ale spoko. Mamy oczywiście miejsce na minifigurkę, taką samą dźwignię jak mieliśmy wtedy. Fajnie zrobiona szybka z dwóch serków. Mamy czerwony oraz zielony serek, tutaj jakiś silniczek i z tyłu to samo, co mieliśmy w przypadku drona, czyli taki bardzo fajnie zabudowany okrąg. Ogólnie łódka jest ok i w sumie nie trzeba rozbijać za bardzo tego drona, żeby ją zbudować. A teraz przyszła pora na konstrukcję, która chyba jest najłatwiejsza do zbudowania i najprostsza, ale dla mnie mi się chyba najbardziej podoba. Tak się mniej więcej prezentuje. Jest to taki samolot. Z przodu mamy dwa śmigła, taki elemencik zębaty, który bardzo dużo jest wykorzystywany w techniku, również tutaj jest. Mamy również ciekawie zbudowaną szybkę z przodu. No i kilka fajnych elemencików z tyłu. Mamy jeszcze taki ogon, pod spodem jeden czarny ślizgacz. Ogólnie sam zestawik podoba mi się najbardziej, tak jak już przed chwilą to zaznaczyłem. Dzięki za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Jeżeli film się spodobał, dajcie łapeczkę w górę. Nie zapomnijcie również o zasubskrybowaniu mojego kanału oraz o daniu dzwoneczka, który jest obok tego czerwonego przycisku. Sprawdźcie, by on stał się szary. A ja Wam jeszcze raz wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!